W którą stronę chcesz?
Co?
W którą stronę?
Obojętnie, tu na wprost biorą pod samymi nogami. Tylko dochodzisz tutaj na wysokość 15 metrów i biorą.
Porządną. Był, tak? Nie. Ma bardzo malutki.
Tak? Czy ci pukały?
O!
O, ale ładny.
Masz podbierak?
Nie. Ale ładny. Idę po podbierak.
Nie. Ładny.
Dobre miejsce.
Piękny.
Ale będzie fajna akcja na YouTubka. Piękny.
No.
Fajny okonek.
Ładny, ładny.
30 plus na pewno. Nawet jak nie 35. Mi w ręce ciepło się zrobiło teraz.
Ja patrz.
Ja po tym biegu do auta po podbierak to się zagrzałem.
A, no i się też ciepło zrobiło, ale już.
Ty, a ile mi zajęło pobiegnięcie po podbierak?
No nie wiem, ja sobie tu zdążyłem z nic dwie ósemeczki zakręcić i byłem.
Aha.
Elegancko.
Ale będzie fajnie to na kamerce widać.